Cześć, witam w Watch and Work. Watch and Work to seria poradników wideo opracowana przez ContiTech i przeznaczona dla mechaników samochodowych. Nazywam się Stefan Majer i w każdym filmie zademonstruję Ci obsługę innego silnika. Proszę za mną. Filmy są przeznaczone dla profesjonalistów, a nie dla majsterkowiczów. W porządku? Więc chodźmy.
Moin, heute habe ich euch einen Motor aus einem V W mitgebracht, aus dem Golf zweitausenddreizehn.
To jest silnik z Volkswagena Golfa siedem z dwa tysiące trzynastego roku o pojemności jeden i cztery dziesiąte litra, mocy stu trzech kilowatów i kodzie silnika C P T A.
Das ist der Motor aus dem modularen Querbaukasten, der eins Komma vier Liter hundertdrei Kilowatt mit A C T, das ist das aktive Zylindermanagement, und wir haben hier die Motorkennung C P T A. Für diesen Motor gibt es unterschiedliche Zahnriemenkisten.
Istnieją różne zestawy paska rozrządu do tego silnika. Do napędu wałka rozrządu mamy zestaw C T jedenaście sześćdziesiąt siedem K jeden.
Für den Nockenwellentrieb haben wir hier unser C T elf siebenundsechzig K eins. Ähm, verwenden da zusätzlich unseren Schiebungsdämpfer V D elf vierundvierzig und wir haben dann noch einen Zahnriemen speziell hinten für die Wasserpumpe.
Stosujemy również koło pasowe z tłumikiem drgań skrętnych V D jedenaście czterdzieści cztery oraz pasek do napędu pompy wody, czyli C T jedenaście sześćdziesiąt dziewięć W P jeden.
Das ist unser C T elf neunundsechzig W P eins und das Ganze als Komplettpaket dann nochmal Zahnriemen, Nockenwellentrieb und Zahnriemen Wasserpumpe mit Wasserpumpe.
Nasz zestaw C T jedenaście sześćdziesiąt siedem W P dwa Pro to kompletny pakiet zawierający wszystkie te elementy, czyli pasek rozrządu i pompę wody wraz z paskiem napędowym.
Das ist unser C T elf siebenundsechzig W P zwei Pro. Hier seht ihr die Teile aus unserem C T elf siebenundsechzig K eins und für die Montage werden die Werkzeuge aus unserer Toolbox V null acht.
Oto części z zestawu C T jedenaście sześćdziesiąt siedem K jeden. Do ich montażu wymagane są narzędzia z naszej skrzynki narzędziowej V zero osiem.
Heute zeige ich euch den Zahnriemenwechsel vom Nockenwellentrieb, den C T elf siebenundsechzig K eins.
Pokażę Ci, jak wymienić pasek rozrządu z zestawu C T jedenaście sześćdziesiąt siedem K jeden.
Das Ganze zur besseren Darstellung an einem ausgebauten Motor, damit ich euch die Details besser zeigen kann.
Silnik został wymontowany, aby wszystko było lepiej widoczne.
In einem weiteren Video zeige ich euch dann nochmal den Wechsel der Wasserpumpe inklusive des Zahnriemens für die Wasserpumpe.
Jak wymienić pompę wody wraz z paskiem napędowym pokażę Ci w innym filmie.
Wir haben bei diesem Motor die Wasserpumpe hinten am Motor angeflanscht und nicht über den, ähm, normalen Zahnriemen mitlaufen. Wie immer müsst ihr als erstes die Steuerzahl Dazu haben wir der erste Zylinder aufbauen.
Po pierwsze należy ustawić rozrząd. W tym celu wykręcamy świecę zapłonową z pierwszego cylindra, abyśmy mogli śledzić skok tłoka.
Damit wir nachher den vom Kolben ermitteln. Und zur Arretierung des Motors einmal an der Seite die Kurbelwelle zu arretieren, eine Schraube raus, eine neue Schraube rein und die Nockenwelle muss von hinten fixiert werden.
Aby zablokować wał korbowy, należy wykręcić śrubę, założyć nową i od tyłu zablokować wałek rozrządu.
Für die Ermittlung des ersten Zylinders führt ihr jetzt einen Schraubendreher oder ein, eine lange Stange in den ersten Zylinder ein, die Bohrung verkürzt werden wird und bewegt die Kurbelwelle, bis wir den Maximalhub hier vom ersten Zylinder Erreicht haben.
Aby ustawić pierwszy cylinder, wprowadź wkrętak lub długi pręt przez otwór świecy zapłonowej. Obracaj wałem korbowym do momentu, aż tłok w pierwszym cylindrze osiągnie szczyt swojego skoku.
Dann müssen wir an den beiden Arretierwerkzeuge einführen.
Następnie musimy włożyć nasze narzędzia blokujące w dwa punkty, o których wspomniałem. Jeśli narzędzia nie pasują, oznacza to, że ustawiliśmy czwarty cylinder, a nie pierwszy.
Ähm, wenn die Werkzeuge nicht passen, dann haben wir nicht den ersten Zylinder eingestellt, sondern den vierten. Das heißt, wir müssen dann nochmal das Ganze wiederholen, bis die Werkzeuge dort arretiert werden können.
Musimy więc powtórzyć wszystko jeszcze raz, aż uda się włożyć narzędzia.
Die Steuerzeiten habt ihr jetzt richtig eingestellt. Jetzt ist alles freimachen.
Rozrząd jest teraz ustawiony prawidłowo, więc jesteśmy gotowi do odsłonięcia paska rozrządu.
Das heißt, wir legen den Zahnriemen frei. Ihr nehmt die Zahnriemverkleidung und die Riemenscheibe ab und könnt dann den Zahnriemen entspannen.
Zdejmij osłonę paska rozrządu i koło pasowe. Następnie możesz poluzować pasek rozrządu. Teraz zdejmij pokrywę i śrubę blokującą, a następnie odkręć znajdujące się za nią śruby wałka rozrządu za pomocą narzędzia podtrzymującego.
Als nächstes entfernt ihr den Deckel und die Verschlussschraube und löst die dahinterliegenden Schrauben der Nockenwellen unter Verwendung des Gegenhalters.
Następnie można poluzować rolkę napinającą za pomocą śruby, poluzować pasek rozrządu za pomocą rolki napinającej, zdjąć pasek rozrządu i wymienić elementy.
Dann könnt ihr die Spannrolle über die Schrauben lösen, den Zahnriemen über die Spannrolle entspannen, Zahnriemen abnehmen und die Komponenten tauschen. Beim Ersetzen der Spannrolle müsst ihr jetzt auf eine Einbaulage achten.
Przy wymianie rolki napinacza należy zwrócić uwagę na to, aby zamontować ją w określonym położeniu.
Das heißt, wir haben hier eine Nase. Diese Nase später hier in diese Nocke eingesetzt werden.
W tym miejscu znajduje się występ, który należy wsunąć w tę szczelinę.
Die zwei Schrauben der Nockenwellen müssen ersetzt werden mit drei.
Dwie śruby wałków rozrządu należy zastąpić śrubami znajdującymi się w zestawie. Na początek dokręcać ręcznie nowe śruby.
Die neuen Schrauben bitte fürs Erste, sodass die Räder sich noch leicht drehen lassen, aber nicht kippeln.
Teraz można zamontować pasek rozrządu, zaczynając od wału korbowego, następnie poprzez rolkę prowadzącą, rolkę napinającą i wałek rozrządu wydechowy na wałek rozrządu ssący.
Den Zahnriemen beginnend an der Kurbelwelle über die Spannrolle, Spannrolle, Auslassnockenwelle und Einlassnockenwelle einführen.
Zwróć uwagę na zachowanie tej kolejności.
Nun geht's ans Spannen. Dazu dreht ihr den Exzenter der Spannrolle, bis der Zeiger circa zehn Millimeter über das Einstellfenster hinausrutscht und dreht es dann auf Mitte das Einstellfenster.
Przekręć mimośród rolki napinającej, aż wskazówka przesunie się o około dziesięć milimetrów poza wycięcie regulacyjne. Następnie przekręć ją z powrotem, aż znajdzie się w środku wycięcia.
Die Schraube der Spannrolle im Anschluss mit dem vorgegebenen Drehmoment festziehen.
Dokręć śrubę rolki napinającej określonym momentem obrotowym.
Die Zahnriemenspannung habt ihr jetzt korrekt eingestellt. Nun müsst ihr die zwei Schrauben der Nockenwellen mit korrektem Drehmoment unter Verwendung des Gegenhalters festziehen.
Teraz należy ponownie dokręcić dwie śruby wałka rozrządu właściwym momentem za pomocą narzędzia podtrzymującego.
Die Schrauben werden in drei Stufen festgezogen.
Śruby dokręcane są w trzech etapach.
Wir starten bei der Auslassnockenwelle mit eins und zwei.
Zaczynamy od etapu pierwszego i drugiego na wydechowym wałku rozrządu. W etapie pierwszym dokręcamy momentem osiemnaście niutonometrów, a następnie w drugim pięćdziesiąt niutonometrów.
Das heißt, wir ziehen hier mit achtzehn Newton die erste Stufe, im zweiten fünfzig Newton fest. Das gleiche wiederholen wir hier auf der Einlassnockenwelle.
Powtarzamy to samo dla wałka rozrządu ssącego. Następnie dochodzimy do etapu trzeciego dla wałka wydechowego pięćdziesiąt niutonometrów plus sto trzydzieści pięć stopni.
Dann kommen wir zur dritten Stufe an der Auslassnockenwelle mit fünfzig Newton plus hundertfünfunddreißig Grad. Das gleiche wiederholen wir dann hier an der Einlassnockenwelle.
To samo powtarzamy dla wałka rozrządu ssącego.
Um den Motor jetzt zwei Motorumdrehungen drehen zu können, müsst ihr alle Arretierungswerkzeuge wieder entfernen, den Motor zweimal durchdrehen und die Steuerzeiten erneut überprüfen.
Usuwamy wszystkie narzędzia blokujące, aby można było obrócić silnik o dwa pełne obroty i ponownie sprawdzić rozrząd. Po wykonaniu tych czynności i prawidłowym ustawieniu rozrządu można ponownie złożyć wszystko w odwrotnej kolejności.
Im Anschluss, wenn die Steuerzeiten da sind, in umgekehrter Reihenfolge alles wieder komplettieren.
Już prawie skończyliśmy. Musimy jedynie dokończyć montaż silnika. Postępuj zgodnie z zaleceniami producenta, szczególnie jeśli chodzi o momenty dokręcania. Pamiętaj, nie przesadzaj z dokręcaniem. Proszę pamiętać o naszym znaku jakości. Umieść naszą naklejkę z informacją o wymianie części w komorze silnika tak, aby klient widział, że zamontowałeś produkt najwyższej jakości.